Dzień dobry. Na wstępie chciałem Wam bardzo podziękować i pogratulować wytrwałości, organizacji, motywacji, determinacji. Nie wiem, jakie są jeszcze inne słowa, które mogą to opisać. Wszyscy jesteśmy pod wielkim wrażeniem Waszego wyczynu. Dziękuję Wam jeszcze raz. Gratuluję Wam drugiego miejsca. Widzę, że jesteście trochę tacy smutni. Dobrze, dobrze to czuję? Tak? Generalnie dziękuję Wam bardzo za udział i za e, pomysły, które mieliście w, w realizacji. Będziemy wszystko na bieżąco opublikować. No i zdobyliście ponad sześć tysięcy punktów na, w tym konkursie, więc to jest naprawdę dużo. Okej, dobrze, poznałem się. To jeszcze raz dzięki wielkie.
W każdym, nie? Bo tutaj Karol... Karol to jest ten gość, który woził worki busem, tak? Worki z butelkami.
Czy busem nie, ale osobówką tak, osobówką tak.
Ile, ile tych puszek, butelek przywiozłeś?
Półtora tysiąca.
E, Powiedz mi, co sądzisz w ogóle o tej akcji, jak, jak to ci się podoba, jak się zapatrujesz na takie podejście do ekologii?
Y, Bardzo mi się podobała ta akcja. W ogóle ta rywalizacja między klasami bardzo, bardzo ciekawa rzecz.
Mhm. I na co klasa spożytkuje tą kwotę tysiąca złotych od firmy SPLASK?
Y, Planujemy jechać na wycieczkę. Jeszcze nie wiadomo gdzie, ale planujemy właśnie y, przeznaczyć na jakąś wycieczkę, na taką integrację klasową.
Mateusz, powiedz mi, jak ty się zapatrujesz w ogóle na taką akcję proekologiczną w taki sposób?
No, całkiem fajna akcja to była, choć uważam, że ta konkurencja sprawiła, że nawet e, produkowaliśmy więcej butelek tylko po to, żeby mieć te punkty.
Okej. Akcja wyglądała w ten sposób, że nawet w ferie, nawet w dni wolne przyjeżdżaliście i wrzucaliście butelki, żeby tylko mieć jak najwięcej punktów?
W sumie y, ja przynajmniej tak nie robiłem, ale z tego co wiem, to parę osób, które mieszkały tutaj bliżej, przynosiły butelki i wrzucały.
Zależało nam na tym, żeby przetestować maszynę, no i też się dobrze przy tym bawiąc, no i też trochę dając ducha rywalizacji uczniom, więc tutaj planem było to, że testujemy maszynę, jak ona będzie działać, no i wyniki przerosły nasze najśmielsze oczekiwania, bo uczniowie zebrali ponad trzydzieści sześć tysięcy opakowań w ciągu trzech miesięcy, więc to jest, to jest dużo. I po kompresji, tak dla zobrazowania, jak mamy takie wielkie big bagi, dwa metry na metr na metr, było z dwadzieścia siedem tych big bagów. Uczniowie naprawdę się mega postarali, jeżeli chodzi o, o premie punktowe, bo tutaj jeszcze dorzucaliśmy różne punkty bonusowe, uczniowie tworzyli e, filmy, plakaty. Z naszej strony no, też przetestowaliśmy dużo rzeczy takich, wiesz, od, od strony funkcjonalnej maszyny, czy ona, jak, jak idzie proces czyszczenia, czy, czy jest ona obsługowa. Różne pomysłowe zagrania uczniów, którzy chcieli po prostu zdobyć więcej punktów, też wyłapaliśmy. Było to fajne, no bo, no bo tutaj też się pojawiła kreatywność taka, jaka będzie w systemie kaucyjnym. Możemy ją pokazać, jak wygląda po trzech miesiącach pracy, gdzie Praktycznie była, nie była czyszczona w ogóle przez obsługę. Możemy zobaczyć, ile poszczególne klasy miały. Eee, już się ładuje tutaj, mieliśmy też zewnętrzną bazę danych. Na przykład wygrała klasa druga B z ośmioma, prawie dziewięcioma tysiącami punktów, była druga H, która deptała im po piętach, więc naprawdę ilości, ilości tych opakowań były bardzo duże. Na pewno chciałbym podziękować dyrekcji ze względu na to, że, że okazała się wielkim wsparciem w całym tym procesie. Sam przebieg konkursu też był fajnie wspierany przez, przez szkołę pod kątem organizacji tego, nagród, tej grywalizacji, tak? No bo ten konkurs miał za ce-, na, na celu to, aby uczniowie rywalizowali ze sobą, ale w taki ciekawy sposób, tak? No bo każda, każde opakowanie to był, to był punkt. Też z ciekawostek mogę powiedzieć, że niektórzy uczniowie wrzucali opakowania podczas ferii, bo konkurs trwał od stycznia do marca, więc naprawdę pokazali, że, że potrafią. Też na pewno zachęcam do oglądania ich twórczości, na, które publikują na naszych social mediach, bo naprawdę zachwycili nas, każda z klas dała coś od siebie i, i naprawdę robi to, to bardzo duże wrażenie.